Cześć kochani, z tej strony Karolina. Witam Was serdecznie na moim kanale Biegnąca z Trollami. Dzisiejszy odcinek chciałabym zadedykować takiemu ciekawemu tematowi, jakim jest strefa komfortu. Strefa komfortu w moim życiu odgrywa y, bardzo ważną rolę, ponieważ od jakiegoś dłuższego czasu zaczęłam się jej świadomie y, przyglądać. I wszystko zaczęło się w roku dwa tysiące siedemnastym. Jak dobrze wiecie, był to mój wielki rok najróżniejszych nowości, które świadomie wprowadzałam do swojego życia. To był też rok, w którym poznałam filozofię Slowlife. Dlatego też no, było dużo nowych rzeczy do wprowadzenia do mojej codzienności, które powodowały, że musiałam gdzieś tam zmienić swoje um, codzienne takie rytuały, codzienne czynności i musiałam wyjść troszeczkę poza tą strefę. Ja oczywiście um, nie postawiłam tylko i wyłącznie na Slowlife, um, tylko i wyłącznie na tu i teraz, ale poszłam o krok dalej, ponieważ w momencie, kiedy przystopowałam i zaczęłam wsłuchiwać się w swoje wewnętrzne takie potrzeby, w te wszystkie takie fajne, kreatywne pomysły, które przychodziły mi do głowy, yy, odkryłam w sobie ponownie taką wielką potrzebę odkrywania fajnych, nieznanych miejsc, robienia czynności jakichś takich zupełnie ekstremalnych, które z jednej strony powodowały we mnie lęk i strach, a z drugiej strony doprowadzały mnie do radości dziecka. Także w tym dwa tysiące siedemnastym roku sporządziłam swoją listę, taką to-do list, bucket list na rok dwa tysiące siedemnasty i postanowiłam sobie, że wszystkie rzeczy, wszystkie czynności, cele, które sobie wypisałam na tej liście, po prostu zrealizuję. Z tą strefą komfortu to jest tak, że ona, można powiedzieć, dzieli się na dwie fazy. Pierwsza faza to jest ta faza tego um, takiego, tej takiej ekscytacji, tej euforii. To są te wszystkie kreatywne pomysły, które przychodzą do nas z różnych stron i które powodują, że chcemy po prostu iść dalej, tak? Że chcemy poczuć tą adrenalinę, że chcemy poczuć coś nowego um, i poznać jakieś nowe, jakieś nowe obszary w naszym życiu, tak? Um, druga faza natomiast to jest faza zupełnego sabotażu, czyli te pomysły przychodzą do nas, jesteśmy już jakby w tym takim w tej takiej fazie ekscytacji i z drugiej strony zaczyna się nasz wewnętrzny sabotaż tych wszystkich kreatywnych pomysłów po prostu z poziomu, z poziomu naszego ego. I to, co się dzieje, to jest tak zwany wewnętrzny konflikt, który po prostu powoduje, że bardzo często wycofywujemy się z jakichś fajnych, z jakichś fajnych planów, które, które sobie postanowiliśmy, ponieważ się boimy, ponieważ nagle nachodzą nas wszystkie czarne scenariusze, które po prostu tylko są możliwe, to te myśli nas jakby atakują z każdej strony, powodują, że jesteśmy w takiej, w zupełnym dyskomforcie, powodują w nas to, że jednak wolimy zrobić znowu te trzy kroki do tyłu, usiąść sobie w tym wygodnym, wygodnym, fajnym fotelu i zostać w tej naszej strefie komfortu. Także no, strefa komfortu jest bardzo fajnym i wygodnym miejscem. Ja postanowiłam w pewnym momencie swojego życia regularnie fundować sobie takiego, takie impulsy, które powodują, że, że przekraczam regularnie tą strefę. Przez to, gdy zerkam sobie teraz na tą swoją listę z dwa tysiące siedemnastego roku i faktycznie patrzę, że każdy ten podpunkt, który jest tam umieszczony, został odhaczony, niezależnie od tego, że naprawdę walczyłam ze sobą i naprawdę miałam bardzo dużą ilość różnych negatywnych myśli, to po, po tym jak wykonałam każdą z jed-, jedną z tych czynności, to czułam w sobie niesamowitą satysfakcję. Czułam, że jestem o tak strasznie dużo bogatsza, o tyle doświadczeń, o tyle silniejsza. Bardzo, bardzo to wpłynęło dobrze na moje poczucie własnej wartości, na to, że dam radę, że jestem silną kobietą, że tak na dobrą sprawę wcale, e, <laughs> nie wiem, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych wszystkich negatywnych myśli, tych wszystkich takich czerwonych lampek, które gdzieś tam mi się w głowie zapalały, to to w ogóle nie miało miejsca. I, i tak na dobrą sprawę to mnie tylko starało się odwieść, żebym została w tej swojej strefie, no bo ona jakby, mm, jakby no nasze ego też powoduje, jakby dba o nasze bezpieczeństwo, żebyśmy nie robili też jakich rzeczy, które mogą faktycznie nam zagrażać. Natomiast, e, no ja stwierdziłam, że Te wszystkie pomysły, które tam zawarłam, owszem, niektóre z nich mogłyby stanowić jakieś niebezpieczeństwo, ale w danej sytuacji, czy podczas moich wycieczek, czy podczas organizowania tych wycieczek z zupełnie obcymi osobami, czy podczas robienia patentu nurkowego na trzydzieści metrów w Tajlandii, bądź spania, nie wiem, w lesie deszczowym, po prostu samotnego spania w lesie deszczowym. Ja stwierdziłam, że w tych wszystkich ekstremalnych sytuacjach muszę słuchać się swojej intuicji. I to też spowodowało, że zyskałam troszeczkę więcej takiego zaufania do właśnie siebie, do tego, do tej swojej intuicji i do tego, żeby po prostu bardziej uwierzyć w siebie. Wszystko, co jest poza strefą komfortu, jest to taki teren, który jest dla nas zupełnie nieznany. Wszystko tam jest nowe, wszystko wymaga od nas e, jakiegoś zaangażowania. Możemy tam znaleźć nowe przygody, możemy tam znaleźć szczęście, możemy tam znaleźć nowe możliwości zawodowe, e, nowe relacje, poszerzanie naszych horyzontów na naprawdę wielu płaszczyznach. Zastanawiam się, jak to wyglądało u Was, jakie macie doświadczenia właśnie z pokonywaniem własnych granic. Czy mieliście okazję spotkać się z tymi wewnętrznymi blokadami, czy mieliście okazję może je nawet pokonać i właśnie poczuć tą ogromną satysfakcję i samozadowolenie po osiągnięciu takich celów. A może mieliście właśnie zupełnie odwrotnie, może się wycofaliście, może zabrakło, zabrakło Wam tej ostatniej właśnie takiego może, że ktoś Was popchnie, że, że Wam powie, dacie radę, nie przejmuj się, nie słuchaj się tych myśli. Ciekawa jestem, jak to u Was wygląda. Bardzo chętnie zachęcam Was w ogóle do skomentowania i oczywiście, jeżeli się Wam podobało, to łapkę w górę i zapraszam do następnego vloga. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!